Singielka z wyboru nie żyje w celibacie. Mieszka sama, jest samodzielna i samowystarczalna. Słyszę męskie opinie. Egoistka, egocentryczna, nieodpowiedzialna, że jest roszczeniowa, zbyt wyzwolona i ma zbyt wysokie wymagania. Singielka z wyboru słyszy, że jest feministką. To ma brzmieć jak obelga. Współczesny model kobiecości się zmienił, ale mężczyźni chcą, żeby było po staremu. A wszystko to ze strachu, ich strachu przed samotnością. Często kobietom jest naprawdę dobrze solo. Mężczyzna okazjonalnie? Tak, bez potrzeby, żeby jego skarpety wirowały w naszej pralce. Wierzymy, że miłość nadaje sens naszemu życiu, na przykład miłość własna. Wierzymy, że miłość istnieje, ale nie czekamy, żeby nas wybrał i uratował rycerz na białym koniu. Kobiety dziś wybierają, decydują. Czasami lepiej jest żyć samodzielnie, na własnych warunkach, niż w obciążającej, raniącej, nieszczęśliwej relacji. A co ty o tym sądzisz?